O bojko, jaka to jest rozkosz, jak to jest wygodnie. Po prostu nie musieć tego targać. Patrzcie, jak się wije, patrzcie tą żmiję. Zaczyna się robić zimno, nieprzyjemnie. Prognozy tego nie zapowiadały, więc mamy sytuację ciekawą. Bez kitu, dopiero się zatrzymałem i zobaczcie, gdzie podjechałem. O matko, ale widok. Wiecie, co mi to przypomina? Kopalnię w Wieliczce, jakieś masy solne. Ale jaja. Cześć, mam na imię Mikołaj i prowadzę leśne poszukiwania, przede wszystkim sprzątając las. Fajnie, że jesteś. Słuchajcie, dzisiaj jestem w lesie, żeby trochę posprzątać jak zawsze, ale przede wszystkim, żeby przetestować mój nowy sprzęt, moją wielką mechaniczną łapę. Ciach, ciach, ciach. W tym miejscu chciałbym bardzo podziękować jednemu z widzów Szukam w lesie, Mariuszowi, który podpowiedział mi właśnie takie rozwiązanie. Ten chwytak wygląda rzeczywiście solidnie. Poprzedni nie wyglądał i szybko się rozpadł. Zobaczymy, jak będzie z tym. Słuchajcie, jesteśmy w takim terenie, w którym może się wydarzyć absolutnie wszystko, łącznie z grzybami. O, szmina kapało, no żeż ty, Karol. Słuchajcie, niesamowita sprawa. Taki wykrot w lesie, tak? Jesteśmy w lesie przy ścieżce. Taki wykrot i ile tu jest życia na takim wykrocie. Nie mówiąc o mchu, który porasta tą ściółkę właściwie tutaj wyrwaną. Ale zobaczcie, są grzyby i to ile jest tych grzybów? Jest jeden, tu są takie, jest ich mnóstwo i to są wszystko różne rzeczy. O, proszę bardzo, tu jakaś pewnie grzybnia, tu są znowu jakieś inne rzeczy. Tu coś się zasiało i sobie zaczyna rosnąć jakaś roślinka. Tutaj też coś sobie rośnie. Z drugiej strony w korzenie i można było powiedzieć sam piach, ale nie. Ale tu też mamy grzyby. Hello! Martwe drzewo w lesie, takie miejsca są po prostu siedliskami bioróżnorodności i są naszym ratunkiem w tej bioróżnorodności, w jej odbudowywaniu. Zostawmy je w spokoju. A, nie trzeba się schylać. Moje wspaniałe plecy nie będą już cierpieć. O, wspaniałe, <laughs> ale przede wszystkim biedne. Widzę cię z daleka, jak mrugasz do mnie. I już, i cyk, i pach. Hej, zaczyna mi się to podobać. A powiem wam szczerze, że naprawdę zaczynam mieć problemy z plecami i naprawdę zaczynam je czuć od jakiegoś czasu, ale pięknie liście spadają. I nie wiem, czy to nie jest czasami <laughs> właśnie przyczyna taka, że no niestety tyle się schylam po te śmieciochy. Patrzcie, jak się wije! Patrzcie tą żmiję! Teraz z tym chwytakiem to zbieranie śmieci jest takie bardzo po dżentelmeńsku. <laughs> Wiecie, z elegancją, prawie jak z laseczką przez las.
O, tu są jakieś znowu rowy. Mówię znowu, bo często mnie takie... O, dzień dobry. Tu mnie czeka robota. Proszę cię bardzo uprzejmie. Jakaś folia, która już się po prostu drze, bo po prostu jest tak tu powpychana lata temu. O, proszę bardzo. Kolejny jakiś woreczek z ciekawą zawartością. Plus jest taki, że nie będzie dużo mrówek, nie? Bo mrówki się już wyniosły trochę. O, są jakieś wije, ale mrówki już powoli chyba wlazły pod ziemię. Mamy styropian. O, piękny przykład. Styropianus typicus obrustus mechus. Właśnie tak to się dzieje. Przyroda po prostu próbuje zasłonić to, co bezczelnie zostawiamy, jak szpecimy jej naturalność. Ale do tej akcji podjedziemy wózkiem, bo coś czuję, że tutaj trzeba będzie użyć jednak że tak old schoola. Rękawiczki, schylanko, wyciąganko. Idziemy. Pokażę wam, co tutaj jest. Tu się nie ma co, że tak po... Ale wielkie mrówki! Nie śpicie jeszcze? Znajda oczywiście kolejna, która potwierdza to, o czym mówię wielokrotnie. W takiej znajdzie znajdziemy żuki. Proszę bardzo. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Przynajmniej kilkanaście, a może nawet 20-30 żuków w takiej butelce. A jeszcze wytrzepuję. No to jest tragedia, to jest tragedia, to jest tragedia. Śmieci w lesie to jest śmierć zwierząt. Tych najmniejszych też, które mają takie samo prawo do życia jak my. I to jest problem, że my tego nie zauważamy. Mamy to po prostu często gdzieś. A szkoda. Zobaczcie, odpady budowlane, folia po jakichś materiałach budowlanych, zostawiona tutaj. Po latach dzieje się z nią coś takiego. Coś takiego. Znacie to na pewno z lasów. I to jest już bardzo trudne do wygrzebania, wysprzątania. Wyobraźmy sobie, że te rzeczy, które tutaj się wydostają, te wszystkie substancje z tych wszystkich, proszę ja was, folii, one trafiają do wód gruntowych. Tutaj nie ma żadnego zabezpieczenia jak na wysypisku, że tam jest folia, żwir i tak dalej, pod spodem wszystko blokuje. Nie. Wszystko, co tu się rozłoży, wszystko, co się rozpadnie, trafia do wód gruntowych, trafia do gleby.
Nie tylko do tych roślin, które to piją, że tak powiem, wciągają sokami, ale również trafia do gleby, przesącza się, trafia do wód gruntowych i trafia do nas ostatecznie bezpośrednio również. Także karma wraca, tak jak śmieci. Śmieci wracają. Nie pozbędziecie się ich w ten sposób. Nie mówiąc już, słuchajcie, o mikroplastiku. Taki styropian rozpada się na tysiące kulek, które no nijak nie są w stanie być wysegregowane i zutylizowane nawet w odpowiednich zakładach, gdzie to się robi. Po prostu one się rozpadają na taki pył i trafiają wszędzie i są wszędzie. Zobaczcie sobie wasze rzeki i zakola tych rzek. Zakola takie, gdzie woda stoi. Zobaczcie sobie odcinek z Tomkiem z Gołą, ostatni, który nagrałem jakiś tam czas temu, bo ostatni był o liściach. Podaję wam tutaj na górze. Czemu ja się tak schylam do was? Bo mi się nie chce kamery podnosić. Ach, podniosę ją. <laughs> Taki właśnie styropian oglądaliśmy w rzekach. Tomek tłumaczył, Tomek jest doktorem biologii, jak to szkodzi nam i środowisku. Zobaczcie to koniecznie. Dobra, słuchajcie, to co mogłem, to wziąłem stamtąd i idziemy dalej obczaić ten teren. Uff, naprawdę czuję plecy, zwłaszcza dzisiaj, więc muszę wykorzystać ten mój chwytak trochę lepiej. Mamy dwa wory stamtąd wytargane jakiejś folii i styropianu. O bojko, jaka to jest rozkosz, jak to jest wygodnie. Po prostu nie musieć tego targać i się schylać. Piękna rzecz. Nie wiem, czy nie będę czasem dzisiaj z tobą spał. A bo to deszcz pada. Ja myślałem, że to liście tak ładnie lecą romantycznie. A to deszcz mi zaczął kropić. To jest to, o czym mówię. Masakra, smutna sprawa. Zobaczcie, ile ja żuków wytrzepuję tutaj. Ile tego tutaj jest. Zobaczcie, ile tego tutaj wytrzepuję. Ale co jest ciekawe, to nie są tylko żuki leśne. To są również inne i to większe żuki. Ale zobaczcie, co ja tutaj mam. To są pokrywy skrzydłowe, to jest pancerzyk raczej właściwie. O! Wielkiego chrząszcza, biegacza skórzastego. Naprawdę, tak mi się wydaje. Jakiegoś na pewno biegacza. Wielka rzecz. Zobaczcie, jak on się mieści w moich rękach. Jaki on jest wielki. Proszę bardzo. Jak łupinka od orzecha. I on też był w takiej butelce. Straszna sprawa. Słuchajcie, deszcz mi przerwał nagrywanie. Muszę schować kamerę i przejdę się jeszcze. Zobaczymy, czy będę mógł do tego wrócić dzisiaj.
Słuchajcie, no pada. Siedzę pod jakimś świerkiem i czekam, aż przestanie. Podobno za 10 minut przestanie padać, więc mam nadzieję, że będę mógł ruszyć dalej, wrócić do auta, bo <laughs> naprawdę nie chcę zmoknąć. Zobaczcie moją aktualną pozycję. Siedzę dosłownie pod pniem. Nie jest to może jakieś gęste drzewo z gęstymi gałęziami, ale pod drzewami iglastymi jest najczęściej najbardziej sucho przez ułożenie ich gałęzi, które idą w dół. To jest taka podpowiedź i rzeczywiście tutaj prawie nie pada. Więc poczekam jeszcze 10 minut, choć zaczyna się robić zimno. Nieprzyjemnie. Prognozy tego nie zapowiadały. No więc nie przestaje padać. Witajcie w moim prowizorycznym schronie z worka. Czuję się teraz jak śmieć. I tak jeszcze chyba pozostanie. Przy samochodzie jest opona porzucona i jakieś puszki, to też zbierzemy, jak nas łaskawy deszcz puści. A w tych workach śmierdzi w ogóle. To jak sobie już tutaj tak wszyscy siedzimy razem, to wam coś pokażę. Zobaczcie, co tutaj mam. Ahaha, witaj przyjacielu, to jest Włóczykij. Tak jest, towarzyszy mi. Zobaczcie, jest dwustronny, z przód to przód, a to jest jego tył i jest plecak. Bomba, co nie? Dostałem go od mojej żony, wspaniałej, która była ostatnio w Finlandii. Jak wiecie, Finlandia to stolica muminków. I przywiozła mi właśnie z tej wyprawy takiego oto oryginalnego, finlandzkiego włóczykija. Bomba, nie? Mam nadzieję, że nikt tutaj teraz nie chodzi wokół, bo nie widzę zza tego worka, nie chcę się za bardzo wychylać z tą kamerą. I nie widzi gościa, który siedzi pod niebieskim workiem i gada do siebie. Polecam wam aplikację Pogoda and Radar. Za darmo wam polecam, po prostu jest fajna. Patrzymy, co się dzieje tutaj. Przybliżamy ekran. Teoretycznie wychodzimy już z deszczu i według aplikacji nie pada. Słuchajcie, rzeczywiście trochę przestało padać, więc wyszedłem z mojej kryjówki, poszedłem dalej, ale wszystko mam mokre. W sensie ja nawet nie jestem mokry, chociaż na plecach trochę może tak, ale zobaczcie, wózek jest mokry, to jeszcze pół biedy, ale rękawiczki są mokre, przesiąknięte całe. Statyw ten mały do kamery jest cały mokry, w związku z czym nie mogę go wsadzić do tego statywu. Także <laughs> Moja nieodparta chęć sprzątania posłała mnie jeszcze dalej kawałek w las, bo nie idę teraz w stronę auta. Ale jeżeli nic tutaj nie znajdę, to wracam na ciepłą herbatę i obok samochodu wezmę jeszcze tę oponę. Dzisiaj mam pecha. Deszcz. Co ty jeszcze masz do powiedzenia, gościu? Deszcz, wywrócony wózek. Muszę to <laughs> wszystko pozbierać. Na szczęście nie było tego dużo. Ale już jestem przy samochodzie i nie chce mnie ten las wypuścić, słuchajcie. Dobra, działam, <laughs> bo już naprawdę. I co mi po tym chwytaku? <laughs> Słuchajcie, a więc ostatecznie tak to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery worki z oponą. Tu wyświetlam wam wagę tego wszystkiego. O matko, dzisiaj był naprawdę ciężki wypad, ale cieszę się, że byliście ze mną. Dziękuję wam za to, było mi raźniej, a teraz już odpoczynek. Zwalam to wszystko do auta, ważę, bo ja już wam wagę podałem, ale dopiero teraz to zrobię. Waga już czeka, zobaczcie zresztą sami, jest w aucie, pach, tam, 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 właśnie tam jest na tej deseczce. Także działam, a wy odpoczywajcie. <laughs> Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, tym lasem.